Czy po ponad 3 latach mniej więcej wróciło na YouTube'a? Przekonajmy się. A nie, to nie to intro. Sorry, to też nie to. To to. Miałem po raz kolejny przyjemność współpracować z chłopakami, z Mandziem, Ignacym i całą ekipą prowadzącą program Mniej Więcej. Słuchajcie, byłem w głębokim szoku, że to wraca, ale cieszę się, że wam w końcu mogę o tym powiedzieć, ponieważ miałem po raz kolejny przyjemność wykonać dla chłopaków intro. Long story short, streszczenie, bo chciałbym, żeby ten film był treściwy. Przed chwilą nagrywałem całość, trwała 15 minut, zrobimy to krócej. Słuchajcie, napisał do mnie Mandzio z pytaniem, czy zrobię dla nich intro. Ja robię teraz profesjonalnie bajki za granicę i mam ekipę, i mam timingi, mam deadline'y i napisałem mu, że generalnie to do 4 lipca spoko, później nie mam czasu. Na to dostałem odpowiedź, że do 4 tego potrzebują, więc mieliśmy bardzo wąski gardziel na stworzenie całości, ale przez to, że był zajebisty kontakt, był od razu na to pomysł i był moodboard, w którym było zawarte co trzeba, powstało to dosłownie w kilka dni. Jako że widzieliście to już na kanale u chłopaków, mam nadzieję, że wam się podoba. Szybkie streszczenie, jak to powstawało z mojej strony. Słuchajcie, przede wszystkim mieliśmy zrobić cały wątek 3D i połączenia go z 2D, z ręczną animacją poklatkową, włącznie z wycinankami, naklejkami i elementami zdjęć. Tak też się stało. Pierwsza rzecz. Wzorowałem postać Ignacego, bo Mandzio jeszcze nie powstał w tym stylu, na awatarze Wojka. Tego Wojka od Książula, którego na pewno kojarzycie, ponieważ gdzieś tam sobie ustaliliśmy, że to byłby fajny styl. Za bardzo się przyinspirowałem, zrezygnowaliśmy z tego tematu. Zrobiliśmy kompletnie pod beczkę, nie będę ukrywał, Ignacego i Mandzia w stylistyce MatPata. <laughs> Tak, dokładnie tych dwóch gości. Wyrenderowałem szybko w 3D proste modele. Dodałem im oczywiście teksturę, koszula w kratę, koszulka, wygniecenia i tak dalej. Obkręciłem kamerę, żeby mi się od 360 stopni rotowali, odwróceni do siebie plecami. I tutaj jest bardzo, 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 bardzo mocna inspiracja Pop Teamem. Nie będę tego ukrywał. Każdy, kto ogląda, na pewno zauważył, że to obkręcanie jest właśnie od nich. Chcieliśmy dynamicznie uzyskać, <laughs> no tak, wszystko pod Stinga, pod muzyczkę w tle. I słuchajcie, ten dżingielek został mi sforwardowany mailowo z 2018 roku. I to mi pokazało po prostu, jak dawno temu współpracowaliśmy. To jest zajebista historia, że to do mnie wróciło i że chłopaki dalej będą działać w tym samym składzie, jeżeli chodzi o prowadzących, okej? Świetna sprawa. Space Age, oczywiście, lata 70., retro, pierwsza, druga generacja konsol, CRT TV, no tęczowe jakieś elementy oczywiście. Pamiętam, że były takie stare plakaty, które znalazłem, postery z chyba NES-a to były, w których taka strzałka tęczowa leciała przez czarne bądź białe teksturowane tło. Był oczywiście rysowany przeze mnie w pełni burger, były jakieś elementy frytek, które potem zostały użyte w przejściu, które zrobiłem dla chłopaków. Bardzo prosto, jakieś fryty przelatujące jak dzidy przez róg ekranu i tworzące nam transition między scenami. Mam nadzieję, że zostały one użyte w odcinku.
Byłoby mi miło. Od razu sprostuję. W drugiej scenie pojawia się kotek wykonany przez tajemniczą Hasię. Były tam również donaty, które były inspirowane bardzo mocno jej grafiką, którą wykonała chłopakom na kubek. Nie jest to moja praca, nie przyjmuję kredytów. Hasia, szacun, bo kotek zajebisty. Pierwsza scena. Mamy wlot łapek na scenę. Miał być pierwotnie księżyc, ponieważ chcieliśmy mieć Space Age, wiecie, walkę o lot na księżyc i tak dalej. To zostało później zmienione na pizzę, dookoła której było mnóstwo składników, więc do tego przejdę później, bo pewnie później to nagrałem. Były tam również konstelacje imitujące kształtem pizzę, burgera oraz babeczkę i to zostało wkomponowane w drugą scenę w niebo. Była tam również ziemia z uśmiechniętą mordką. Ta sama uśmiechnięta mordka trafiła później na pizzę w pierwszej scenie. To było bardzo mocne nawiązanie do Gumballa, ponieważ tam były takie minki na właśnie planetach. Mieliśmy wlot donatów, mieliśmy flagę z logiem mniej więcej, oczywiście nawiązującą do wiadomego wydarzenia. Mieliśmy tę konstelację, ziemię, jakąś prostą stację kosmiczną, satelitę oraz tego kota. Druga scena. Wjechały nam slajsy pizzy lewitujące od dołu. Z lewej strony, tutaj w waszym przypadku, <laughs> mam odwróconą kamerę. Te ekrany wyświetlające Tetrisa, Konga, Space Invaders, wszystkie stare gierki, które doskonale kojarzycie. Poniżej były konsole z pierwszej i chyba drugiej generacji. Tutaj był wielki rysunek burgera, którego stworzyłem. Powyżej były wlepki NASA i atomu, ponieważ było to bardzo ciekawe nawiązanie i tęczowe paski, które były nawiązaniem do tego plakatu, który widziałem wcześniej. Na to wszystko spadł nam oczywiście co? Klocki z Tetrisa, które przykryły nam ekran. Całość oddaliła się, będąc zamknięte w starym ekranie właśnie CRT TV. Na to wszystko wleciał nam Pac-Man, który połknął wszystko, odsłaniając nowe retro logo, które musiałem wyciąć z PNG, dodać jakieś tam proste szlaczki, animacje tego, że one wlatują. Pojawia się koło. W ten oto sposób mamy całe intro wraz z przejściem z frytkami, o którym wam mówiłem wcześniej.
Jak smakuje Popeyes?
Przekonajmy się.
Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym komplikujemy proste rzeczy.
Gwiazdą dzisiejszego odcinka jest Popeyes.
Mam nadzieję, że wam się podoba. Fenomenalna współpraca, ja się bawiłem świetnie. Mandziowi się podobało, więc jest szansa, że może w jakichś tam mniejszych animowanych rzeczach jeszcze mnie przy projekcie zobaczycie. Jeśli czas pozwoli, ja jestem jak najbardziej otwarty. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie koniecznie, czy wam się podoba taki schemat. Zostaw subskrypcję, jeżeli jesteś nowa bądź nowy, bo takich projektów jest tutaj naprawdę dużo więcej. Będzie mi bardzo miło. No i co? Udanych wakacji, trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo.